Hey, what's happened?
Just some busted-ass Russian vehicles blocking the road. You can go around to the right.
Nice to see you again, James. So, how was Kolguchev?
Cold. Sir, I take it we're planning an attack.
Indeed, Commander. Now Everon is ours, we must take the fight to the enemy and press on to Kolguchev.
Into Soviet territory?
If we leave Moscow to deal with Guba, this thing could drag on for months. He's humiliated us, and the Kremlin's got to be pleased about that. Publicly, they'll flay him alive, but privately, well, he'll be looking at a healthy pension and a nice little dacha in the Crimea. No, we've got to get to Guba before they do and haul him in, like the war criminal he is.
So those skill casts I spotted.
Must be destroyed. They're coming in from the south, and those anti-aircraft vehicles will tear our planes to pieces.
Unless I take 'em out.
Precisely. You've already recce'd the area, so you know the terrain.
It'll be a pleasure, sir.
Dismissed. And James, good luck.
I tak właśnie, witajcie w kolejnej misji, gdzie tym razem wcielamy się z powrotem w Jamesa Gastowskiego. No i będziemy te siłki, które ostatnio oznaczyliśmy, rozwalać. Możemy podejść do tego na cicho, albo możemy to po prostu <laughs> załatwić pociskami, prawda, przeciwpancernymi. Ja sobie lubię wziąć kilka lawów, trzy powinny wystarczyć, ale damy resztę załodze, a ja wolę mieć też trochę więcej amunicji, ponieważ wiadomo, że tej sobie nie zlutujemy.
Więc saczele możemy absolutnie zostawić. Teoretycznie tą grę można, znaczy tą misję robić po cichu. Nie wiem po co, ale jeżeli taka, taka wasza, prawda, niczego niezobowiązywana wola, to możecie. Pierwsza rzecz to
Papa Bear, this is Alpha one. We're in position, over.
Received, Alpha one. Operation Iron Fist is go. Repeat, Operation Iron Fist is go.
tutaj zaraz przed nami widzimy patrol trzech gości. Postarajmy się ich zdjąć w miarę szybko.
twelve o'clock, man, one hundred.
I tak, możemy się albo przez to wszystko skradać, albo tak jak mówię, korzystając z osłony nocy, możemy szyłki ściągnąć i rozstrzelać. Jak się możecie spytać? A, bo ponieważ są ślepe, a my nie. <laughs> Jest noc. Nikt nas nie widzi. <laughs> To jest piękne. Za chwilę po naszej lewej stronie pojawi się B M P. On sobie wyjedzie tak na patrolu, jak to zazwyczaj bywa. Jego ściągamy z lawa. Jeżeli go ściągniemy, to wszystkie siłki zostaną zaalarmowane. Halo, coś tutaj się dzieje. I jak głupie, ruszą sprawdzić, że what the fuck. A my im po prostu wyprzęgniemy wtedy z lawa w pysk. No i jak można się łatwo domyślić, to nie jest jakiś tam pokomplikowane. Możemy też zabrać, prawda, R P G od naszego przeciwnika, gdybyśmy chcieli. Ale ja nie wiem, moim zdaniem, skoro mamy już lawy, to i tak siłka i B M P giną na cioso, to pff, whatever. Mhm. I tutaj chowajmy się w krzaczorach. Pod drzewkiem najlepiej. Najfajniej. Zaraz powinien się pojawić B M P. Jak go ściągniemy, wybuch będzie na tyle silny, że ściągnie też wszystkie siłki. Pięknie. Pierdyknijcie, mój kochani. Uff! Nawet podwójną fangę dostał. <laughs> Cool story. No i jak, jak widzicie, teraz wystarczy poczekać. A skoro poczekamy, to sobie poopowiadamy troszeczkę. Um, jak sobie przypominacie, w naszej wersji, opuszczając Kołgujew, jakiś czas temu e, Gastowskim, mm, Tutaj zniszczyliśmy jedną siłkę. No i oczywiście niestety nie, nie przedostało się to, że tak powiem, w kolejny, w kolejną misję. Ewentualnie może zdążyli, zdążyli na, wymienić, no bo nie naprawić, tak? Ale nie, po prostu e, skryptowanie z misji na misję nie jest tak zaawansowane jak w późniejszych tytułach, jeżeli o to chodzi. Arma dwa to świetnie zrobiła. Tam mamy te węzły fabularne takie.
Eleven o'clock, hind, one thousand.
Mhm. No i gdzie ona jest, ta siłka? Powinna jakoś niedługo podjechać. Sami mamy lawa, możemy jej wyprzęknąć, ale spokojnie, zaraz się pojawić powinna. O, jest.
Two, attack Shilka.
I'm on him. eleven o'clock, M I seventeen, two thousand.
I sru.
Two, negative.
Proste, nie?
Papa Bear, this is Alpha one. The first Shilka is toast. Proceeding to the next. Out.
Najśmieszniejsze, kochani, że nikt nas nie widzi. I my możemy tak wszystkie siłki <laughs> rozwalić.
One o'clock, enemy, Shilka, two hundred.
One po prostu będą przyjeżdżać tutaj, ciekawe. A co to się stało się? A co to się stało?
Go, go, go!
No właśnie. A co to ma te?
Five o'clock, hind, one thousand.
Mi dwadzieścia cztery sobie lata. O, i kolejna siłka. Dzień dobry. A, dlaczego nie mogę jej... No dobra. A może my jej wypingrzniemy?
Shilka is history.
No, byliśmy troszeczkę za blisko, żeśmy zabrali małym odłameczkiem.
Alpha one to Papa Bear. That's two down.
No ale spoko, nic się wielkiego nie stało.
One to go.
One injured.
Myślałem, że któryś z naszych kolegów zaatakuje. Hmm. Splashem żeśmy dostali. No, never mind. W każdym razie, jak już zdjęliśmy stąd trzy pojazdy, to możemy się troszeczkę przelokować. Ponieważ pamiętajmy, my tutaj jesteśmy tagowani, tak? Z tego miejsca były już u, trzy ataki i w ogóle. No to teraz A I przeciwnika wie, gdzie nas szukać. To podejdźmy do tego kamienia, tam przed nami, tego wielkiego. Jak przyjedzie kolejna siłka, to ją po prostu za niego zastrzelimy. Um, I to będzie bardzo proste. Tak też możemy tą misję robić na full stealth. O Jezu, panie, ale to będzie dramat. Albo możemy po prostu wziąć lawa i, pff, i to tyle. Pamiętajmy, jesteśmy Jamesem Gastowskim, więc jesteśmy niewidzialni. A potem e, jedyne, co nam pozostanie, to zwiewać do punktu ewakuacyjnego. Jak sobie tutaj e, spojrzymy. Tak, wszystkie te trzy lokacje e, z siłkami, które żeśmy wtedy wyspotowali.
Bardzo prosta misja, jak się wie, co się, jak, jak to zrobić, tak? Jest na tej mapie też kilka czołgów, ale nie musimy się ponownie o nie specjalnie martwić. Dokładnie ten sam powód, tak? To znaczy, one, ciekawostka, ponieważ one nie reagują. Siłka zareaguje z jakiegoś powodu, ale czołg nie. Nie pytajcie się mnie. Znaczy czołg, czołgu nie poślą, żeby zbadał, co się dzieje, ale siłkę jak najbardziej. Hmm.
Eleven o'clock. Enemy. Shilka. one hundred.
Gdzie ona jest? jedenasta godzina. Czyżby przejechała obok? Chyba tak. No nic. A, dobra. Pojechała sobie za kamień, czyli tą dróżką tutaj. Okej. Czy któryś z naszych dżentelmenów ją ściągnie? O, proszę bardzo. No i ściągnęli. Bardzo, bardzo dobra drużyna.
Alpha one to Papa Bear.
Wreszcie się na coś przydali.
Last Shilka destroyed.
Jak mają mieć saczele, to... Eh. W sumie bardziej jako saczele to mogą być jako
Alpha one to Papa Bear. You won't be getting any trouble from those A A guns.
bagaż.
I'm out of here. Over.
Copy that, Alpha one. Nice going. Now get yourselves into the trees before the sun comes up.
Mhm.
We'll contact you later with further orders. Out.
Alpha out.
Jako tacy nosiciele saczeli, jeżeli już się chcemy upierać na tym, żebyśmy detonowali bomby. No dobra. Teraz pomalutku e, zmierzamy w stronę tamtej góry. Dlaczego? Ja tutaj trochę przyspieszę, gdyż no, szczerze mówiąc, tutaj praktycznie nic się ciekawego nie dzieje. My teraz będziemy tylko pod osłoną nocy spierdzielać do punktu ewakuacyjnego, ale co jakiś czas możemy sobie, prawda, przykucnąć, rozejrzeć się. Nie trzymamy się dróg, tylko biegniemy na najwyższą górę. Teoretycznie to jest niemądre, tak? Tylko chodzi o to, że wróg rzadko kiedy, o tutaj po tym grzbiecie górskim, robi jakiekolwiek patrole. Tu przed nami może jakiś być, koczować czasami, ale jeżeli, jeżeli prześcigniemy go i wdrapiemy się na tą górę przed nami, dosłownie, widzicie? Tam po prostu wprost tam, gdzie zmierzam, no, sru, to będziemy bezpieczni. I to jest bardzo fajne, tak? Czyli w zasadzie już ta misja jest zrobiona, tylko teraz nie chcemy się dać postrzelić, bo jako troszkę ranni już jesteśmy nadszarpnięci.
Um, no tak, biegamy może troszeczkę zygzakiem, bo wiadomo, że Gastowski się zmęczy. E, no mamy kawałek do przebiegnięcia. Gdybyśmy konsekutywnie skradali się z miejsca w miejsce, podkładali ładunki wybuchowe, no to wiadomo, rozrachunek byłby trochę inny. No ale moim zdaniem to nie jest jakiś tam e, specjalne wyzwanie. E, tym bardziej, że po co mamy iść do przeciwnika, kiedy przeciwnik w głupi sposób może przyjść do ciebie. <laughs> Dokładnie. E, no i tak sobie trałujemy, aż dojdziemy do końca. W kolejnej misji zaś będzie bardzo ciekawy event. Mianowicie polatamy sobie samolotem. No i zawiąże się dość poważny węzeł fabularny. E, ponieważ nasz pan pilot Nichols, który wsiędzie se do samolota, to już tym samolotem dużo nie polata. <laughs> Znaczy to będzie jego pierwsza i ostatnia praktycznie misja, tak. No w sumie. Taka, taka realna, tak? No bo potem jeszcze mamy, no w zasadzie już jesteśmy pod koniec gry, tak? Um, Operation Flashpoint oryginalnie ma czterdzieści misji, z czego niektóre to są misje zamienne, wel wymienne, w zależności od tego, jak nam poszło poprzednio, tudzież w trakcie. Ale łącznie kampania ma czterdzieści misji. Stąd też jesteśmy na trzydziestej trzeciej lub trzydziestej drugiej. Musimy jej rozrachunek. To jak możecie sobie łatwo wykoncypować, jesteśmy już daleko. No, bliżej niż dalej, tak? Szczególnie, że ostatnia misja to jest bardziej taka storyline'ówka chillowa. No ale dobra. To by było na tyle, jeżeli chodzi o tą misję. Ja dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że nie zraziła was do siebie. Jest bardzo prosta, przyjemna i łatwa w ogóle, tak? No właśnie. To tyle. Cześć.